Pisałam przez, przez lata, właściwie najbardziej, najwięcej wierszy moich ukazywało się w Akcencie. No i rzeczywiście nie jest to tak, takie, takie pisanie, gdzie ten poeta jest zauważony. Raczej miałam do tej pory, czy mam wciąż taką rolę służebną wobec innych osób, wobec innych pisarzy. I taka rola poety niekoniecznie jeszcze jestem może z nią oswojona, może bardziej czuję się takim chuliganem poetyckim, dlatego że jak się poczyta też te wiersze, to no jakby programowo nie zakładają żadnego programu. Oczywiście to jest może brzmieć trochę buńczucznie, zapewne się to zmieni, bo z czasem też pewną formę bardziej pewnym wierszom chciałam nadać. Z jakichś powodów bardziej wybieram czasami klasyczną, czasami wiersz biały. Dbam też o interpunkcję, więc ma, ma, ma to oczywiście, to, to jest jakiś pewien taki proces dochodzenia do tego, że może jednak jakiś tam program jest.